No witajcie moi drodzy. Dzisiaj mamy już piątego stycznia. Jejcie, jak ten czas płynie. Mamy poranek, kocham poranki. Wtedy energia jest taka spokojna. Wtedy można wysłać intencję. Ta intencja idzie prosto do źródła i czujemy takie niesamowite połączenie. Ale też poranki bardzo dobrze wpływają na naszą energię, szczególnie kiedy podążacie za oddechem, kiedy wasza energia się porządkuje. Co ja dzisiaj czuję w energii? Dzisiaj czuję w energii bardzo duży spokój i czuję narodziny. I chciałam Wam przypomnieć, że moje tymczasowe konto na Facebooku to Anila Ben Taleb. Chciałam Was zaprosić na transmisję na żywo. Dzisiaj będzie transmisja na żywo jedenasta jedenaście, czas angielski. Ta transmisja będzie na YouTubie. I godzina osiemnasta czterdzieści pięć będzie na moim Instagramie Katarzyna Ben. Więc zapraszam Was serdecznie. Będą to krótkie transmisje, będę Wam dawała kartę, będę Wam mówiła to, co przepływa przez serce. Już przyszły wczoraj pierwsze Wasze opisy do konkursu Moje spotkanie z aniołem. I dzisiaj z tych ostatnich wybrałam Madzię. Madzia dostaje ode mnie pytanie, które może sobie zadać w dowolnym czasie, a ja pięknie zrobię, to się nazywa po angielsku guidance, czyli to, co widzę, to, co czuję, to, co aniołowie pokazują. Potem Wam przepięknie przeczytam w drugim filmiku. Ale co jest dzisiaj w energii? Dzisiaj w energii są narodziny. Mogą to być narodziny pomysłu, projektu, czegoś fajnego przede wszystkim. To tak jakby było jakieś takie objawienie tego, co nam się rodzi w naszym wnętrzu, w naszej podświadomości. Bardzo mocno. I to, co mamy połączenie właśnie ze źródłem, z przepływem energii. Dlatego dzisiejsza energia dnia będzie nas bardzo zachęcała i do rozwoju, i do wzrostu, i do tworzenia przede wszystkim, ale też do takiej kreacji. Dzisiaj będziemy się opiekować sobą, będziemy w takim większym kontakcie ze sobą, z własną duszą. Zapraszam serdecznie na sesję jasnowidzenia. Mam promocję i zapraszam na transmisję. Pozdrawiam.